Jutro wylatuję do Polski. Najgorsze jest to, że lecę sama. Jutro o tej porze będę już na lotnisku. Wiem, że to może się wydawać dla niektórych takie, że to jest tylko tydzień, no nie? Przy samym zakupie biletu, słuchajcie, ja się nawet popłakałam. Zdjął słuchawki i powiedział: nie, nie lecisz. Niby to jest dwie godzinki piętnaście minut, ale zawsze czuję się, jakbym była, wiecie, w innym świecie po prostu.
Tak żyję tym przyjazdem, że no nie mogę się doczekać, kiedy to wszystko zobaczysz.
Mam tak, że jak coś się dzieje, to e, ja nie mogę po prostu spać tą noc wcześniej. Ostatnio zaczęłam się trochę bać, nie wiem dlaczego. Stresuje mnie to po prostu trochę. Wiecie w ogóle, co jest najgorsze? Że Kerem zgubił moje AirPodsy. To jest Marmaray, czyli metro, którym możecie dojechać nawet do innego miasta. Jutro lecę do Polski. Wczoraj byłam na paznokciach, zrobiłam sobie takie ombre i wreszcie nie mam już tych moich niebieskich, smerfowych paznokci, więc bardzo się cieszę. O wiele lepiej czuję się właśnie, jak są takie naturalne kolorki. Zaczęłam już również dzisiaj sprzątać dom, odkurzyłam, zmyłam kurze, posprzątałam w kuchni, ponieważ słuchajcie, parę dni temu kupiłam bilet i prawie nadszedł ten dzień, ponieważ jutro wylatuję do Polski. Nie wierzę, że ten dzień już przyszedł, jak to wszystko zleciało, to jest niesamowite. I ogólnie bardzo się cieszę, że lecę, zobaczę, wiecie, moją rodzinę, e, lecę na tydzień, ale tym razem najgorsze jest to, że lecę sama. Kerem ze mną niestety nie leci, ma za dużo pracy, nie mógł sobie teraz na to pozwolić, a ja z tego względu, że dawno nie byłam w Polsce, nie widziałam się z moją rodziną, więc patrzyłam na bilety, znalazłam w fajnej cenie, także już potem nie myślałam, kupiłam od razu bilet następnego dnia rano. No i tak, lecę jutro do Polski sama. Myślę, że ten tydzień szybko minie, wszystko szybko tak leci, a przy okazji właśnie spędzę fajnie czas w Polsce. Zjem sobie jakieś pyszne jedzenie, wiecie, typu schabowy. Tutaj też nie ma jagód, więc na pewno pierogi z jagodami zjem, jagodzianki. Tego jest naprawdę dużo. Jest piętnasta trzydzieści, jutro o tej porze będę już na lotnisku. Oczywiście będę od jutra nagrywała kolejnego vloga, a jak oglądacie tego, no to ja już jestem w Polsce. Zawsze jak jestem w Polsce, to korzystam z tego jak najbardziej i e, załatwiam dużo spraw, typu na przykład zapisałam się już na rzęsy, na włosy w Warszawie, także no przy okazji, jak, to, jak ja to mówię, jak jadę do Polski, to muszę też się troszeczkę odpicować. <laughs> Więc dzisiejszy dzień chcieliśmy cały dzień spędzić razem właśnie z Keremem, więc zapraszam Was na taki wspólny dzień razem z nami, e, ostatniego dnia właśnie przed wylotem. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i zapraszam do oglądania. Powiem Wam, że ja nie pomyślałam, że ten dzień przyjdzie, że ja polecę do Polski sama, ponieważ my z Keremem jesteśmy tak do siebie przywiązani, że odkąd tutaj zamieszkałam od dwóch lat, nie było, słuchajcie, żadnej przerwy między nami, żeby na przykład ktoś nawet na jedną noc gdzieś wyszedł. U nas zawsze każdy wieczorem w domu jest od dwóch lat.
No i to się nie zmienia. Aż do jutra i wiem, że to może się wydawać dla niektórych takie, że to jest tylko tydzień, no nie? Ale naprawdę przez te dwa lata my w ogóle się ze sobą nie rozstawaliśmy, jesteśmy tacy mega, wiecie, zżyci ze sobą. Już przy samym zakupie biletu, słuchajcie, ja się nawet popłakałam, ponieważ naprawdę nie wierzę, że, wiecie, nie będzie tam ze mną Kerema. E, zawsze latałam z nim, on tam zawsze ze mną był. Wiem, że on nie może jechać przez to pracę do Polski, nie może tego zostawić i rozmawiałam z nim nawet kilka razy kiedyś, że może w sumie polecę sama. On oczywiście nie ma z tym problemu. E, powiedział, że jeżeli chcę zobaczyć swoją rodzinę, to jak najbardziej mogę lecieć, ale słuchajcie, jak kupiłam bilet i mu o tym powiedziałam, <laughs> to on był w takim szoku, po prostu nie wierzył w to, że naprawdę kupiłam ten bilet i lecę. Nigdy nie zapomnę jego reakcji, jak on się na mnie w tamtym momencie popatrzył, zdjął słuchawki i powiedział: nie, nie lecisz. Także na pewno będzie ciężko. E, wiem, że w Polsce nie będę za bardzo o tym myśleć, bo będę z moją rodziną, ale na pewno jutrzejsze rozstanie na lotnisku nie będzie łatwe, ale zobaczycie to już na kolejnym vlogu.
Cześć.
Jesteś gotowy?
Jestem.
E, zamówiliśmy właśnie Ubera, ma być już za osiem minut, ponieważ nie mamy samochodu. Wczoraj Kerem sprzedał e, samochód służbowy, jego Mercedes dalej jest e, w serwisie, także zamówiliśmy Ubera. Jedziemy na Aquaflorię. Mieliśmy początkowo jechać metrobusem oraz metrem, ale jak sobie to policzyłam, to w sumie za Ubera wyjdzie nam tyle samo, bo jest o wiele tańszy niż taksówka. Przyjechaliśmy właśnie do galerii i e, poszliśmy zjeść do McDonalda, bo już zgłodniliśmy. I ogólnie my nie za bardzo lubimy tureckiego McDonalda, ale smakuje nam tutaj bardzo, bardzo cheeseburger, więc zawsze jak jesteśmy, bierzemy właśnie go, ale Kerem dzisiaj coś wziął e, nowego dla przetestowania. Mm, a już niedługo jak będę w Polsce, zjem sobie pysznego McDonalda w Polsce, bo mam takie kilka rzeczy, które na pewno będę chciała e, odhaczyć. Jesteś głodny?
Bardzo. My hair so bad? Yes.
You prefer Polish McDonald's or Turkish McDonald's?
Next time when I come back Poland, I will try meat. You know, not chicken burger.
Ah, okay.
And I will answer that.
But there is no many things in Turkey, right? Which we have in Poland.
Just McFlurry we don't have it, like yours.
McChicken,
No, I see there McChicken.
Drwal.
I see something like the wall.
Ah, it's not same. And McFlurry, you don't have McFlurry like me, like we have.
Ouch. Come on. <laughs> Okay, you are better.
Look at mine.
Frytki są spoko, ale moim zdaniem akurat lepsze są w Polsce.
So small.
Zjedliśmy wszystko, Kerem dojada jeszcze fryty. Was it good? Dobre było? Niedobre?
Always cheeseburger.
Kerem zamówił coś innego, ale dałam zjeść mu mojego cheeseburgera, bo zdecydowanie bardziej mu smakował, więc na pewno będzie już go zawsze zamawiał, chociaż Kerem jest taki, że on bardzo lubi próbować nowych rzeczy. Ja zawsze zamawiam stałe to, co lubię, bo wiem, że będzie dobre, a Kerem zawsze próbuje, a potem je ode mnie.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing.
Weszliśmy właśnie do takiego sklepu e, z herbatami, z różnymi przyprawami i tak dalej. I kupiłam dwie takie, o Jezu, nie mogę odwrócić, herbaty e, z granatu na prezent. Tak wyglądają. Ja nie piję herbaty, ale mam nadzieję, że będą dobre. Przyszliśmy teraz do Meat Point. Często tutaj kiedyś jedliśmy śniadania, bo naprawdę są bardzo dobre. I siedzimy sobie z takim widoczkiem. Zobaczcie, mama mi wysłała zdjęcie, że mój brat robi specjalnie dla mnie ciasto. Uwielbiam takie z takimi owocami, maliny, borówki, mega. To jest dla mnie niesamowite, że już jutro będę w Polsce. Niby to jest dwie godzinki piętnaście minut, ale zawsze czuję się, jakbym była, wiecie, w innym świecie po prostu. Niby dwie godzinki, ale jednak bardzo daleko stąd. Cały czas rozmawiamy o tym z Keremem, naprawdę. Po prostu główny dzisiejszy temat to jest cały czas mój wyjazd. Dzwonimy do mamy, hej! Ja, jak tam?
No ja super, ja już jestem przygotowana.
Co?
Jestem przygotowana już na przyjazd y, ciebie.
O, już jesteś przygotowana?
Wszystko, pokój wysprzątany.
Boże.
Mam pokazać?
Pokaż. No weź. Pokaż. No.
Nie. Nie, bo to niespodzianka.
No dobra, jak niespodzianka, to nie pokazuj, bo ja lubię niespodzianki. No, jutro zobaczę.
No. No, miła niespodzianka.
Miła niespodzianka?
Mogę Keremowi ewentualnie pokazać. Witam serdecznie.
Cieszysz się na mój przyjazd?
Bardzo. Mam dla ciebie dużo niespodzianek.
Boże, nie wariuj za bardzo.
Po prostu tak żyję tym przyjazdem, że no nie mogę się doczekać, kiedy to wszystko zobaczysz.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to
Wyszliśmy właśnie z kawiarni, idziemy teraz się przejść tutaj przy morzu e, i niedługo pewnie będziemy wracać do domu, bo już jest prawie dziewiętnasta.
Ben yapmadım ama bana gülüyor. Anladım.
E, no i chciałabym się zacząć już powoli pakować, mimo że ten lot mam jutro mm, wieczorem, po południu, to jednak chciałabym mieć to już z głowy i jutro wyspać się dłużej.
Ya ben abi abimi niye tıkandım kanka?
Summer love, sweet joy, where did you go?
Jak rozmawiam z moją mamą i widzę, że ona jest taka podekscytowana moim przyjazdem, to ja sama jestem jeszcze bardziej podekscytowana i, <laughs> i nie mogę się już doczekać, aż przyjadę. Mm, nie wiem, jakie dzisiaj jest naprawdę. Zawsze mam tak, że jak coś się dzieje, to e, ja nie mogę po prostu spać tą noc wcześniej, więc mam nadzieję, że zasnę bez problemu.
Sen ne yapıyorsun? Tamam.
No i będzie git.
Niye lan?
Mam plan się jutro wyspać, trochę ogarnąć, no i tak około trzynastej trzydzieści będziemy wyjeżdżać na lotnisko.
He. Ya takılı şeyler yok ya.
Dzisiaj akurat jest tutaj dużo ludzi, nigdy w sumie nie widziałam tutaj tyle osób, ale pewnie przez to, że jest sobota i jest już taka godzina, że nie jest tak, wiecie, mega gorąco, więc przyjemnie na pewno się teraz tutaj spaceruje.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours.
Jutro będę ja, jutro będę leciała samolotem i powiem wam, że ostatnio ja w ogóle nigdy nie miałam problemu z lataniem samolotem, nigdy się nie bałam, latałam sama i w ogóle, ale ostatnio zaczęłam się trochę bać, nie wiem dlaczego, stresuje mnie to po prostu trochę.
Ama ha? Başka şeyleri insanlar konuşamam. Diyorum ki
E, no, ale le lecę tureckimi liniami, więc fajnie, zawsze wybieram tureckie linie, mm, bo są telewizorki, jest jedzenie, więc ten czas szybciej zleci.
ya yabancı yani ben abi bir şey demeyecek.
Wiecie w ogóle, co jest najgorsze, że Kerem zgubił moje AirPodsy. Nie wiem, gdzie one są, e, więc będę musiała wziąć jakieś jego słuchawki, które są na kablu, ale w sumie z jednej strony to jest plus, bo często te słuchawki mi wypadają na przykład jak zasypiam czy coś, także no o to nie będę musiała się martwić, no ale i tak nigdzie nie mogę znaleźć moich AirPodsów. Gdzie są moje AirPodsy?
Co?
Gdzie są moje AirPodsy?
Co?
Gdzie moje AirPodsy?
Co? Co AirPods? Nie wiem co AirPods.
<laughs> Nie wiesz?
Dla muzyk? Nie wiem. Co, co muzyk?
Nie wiem. Nie wiem, gdzie są.
Gdzie twoje koce?
<laughs> Gdzie są moje portki?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Nie mam.
Nie masz. No ja też nie mam.
Sokaklarda ne ararsın? Beni kimden sor?
Wyszliśmy właśnie ze środka i teraz przeszliśmy przez metro na drugą stronę. Tutaj jest Marmaray, czyli metro, którym możecie dojechać nawet do innego miasta. I Kerem teraz zamawia Ubera, także czekamy i wracamy do domu.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to.
Wyszliśmy właśnie z Teddym na spacer. Toby aktualnie jest na wakacjach e, co jakiś czas, nie jakoś często, ale co kilka miesięcy e, były właściciel mm, Tobiego. Jest to Kerema kolegi, kolega. On tak naprawdę Tobiego nie chciał sprzedawać, ale musiał tam ze względu na rodzinę. Nie wiem dokładnie, o co chodzi i my od niego kupiliśmy. I co jakiś czas właśnie dajemy Tobiego do niego, kiedy on poprosi, czy może go wziąć na przykład na trzy, na dwa dni. Więc właśnie wczoraj przyjechał po Tobiego, jutro już go ma z powrotem do nas przywieźć. Także spędzamy teraz czas sami z Teddym. Powiem wam, że ja naprawdę kocham Tobiego bardzo mocno, ale słuchajcie, jest to taki pies, nigdy nie widziałam takiego psa. Tobi jest naprawdę czasami jak dziecko, mega się przez niego nie wysypiam. E, I właśnie odkąd go nie ma te dwie nocki, to tak się, słuchajcie, wyspałam, że to jest niemożliwe, bo zawsze jak się rano obudzę, to Tobi już też wstaje, zaczyna, wiecie, szczekać, bawić się, biegać, więc to jest niemożliwe, żeby znowu położyć się spać. A teraz mam z Keremem te kilka dni, żeby po prostu się wyspać, ale Tobi jutro już wraca i naprawdę bardzo się cieszę, bo e, zawsze za nim tęsknię, jak właśnie jedzie na dwa, trzy dni, to dla mnie jest dużo. Zdecydowanie wolę, jak oni oboje są w domu, bo teraz naprawdę bez Tobiego jest tak cicho, po prostu czasami aż tak czuję, jakbym była sama w domu, nawet bez Tediego, bo Tobi zawsze daje tylko, wiecie, energię do naszego domu, jest tak głośno, e, no i już nie mogę się doczekać, aż go zobaczę znowu.
Teddy. Teddy. Otur. Otur. Teddy otur. Teddy. Teddy otur. Teddy. Dur. Dur. Hadi gidelim.
Teddy!
Teddy. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Eve? Hadi eve gidelim. Eve gidelim hadi. Hadi. Hadi eve gidelim.
Wróciliśmy do domu, ja teraz zabieram się raz, e, za rozwieszanie drugiego prania. Mam nadzieję, że wszystko do rana zdąży mi wyschnąć i zaraz zaczynam się już pakować.
Summer love, you have no idea what you did to me.
Ja mam właśnie dwie walizki, mam taką jedną marmurkową, szaro i czarną i teraz zastanawiam się właśnie, którą wziąć. Wydaje mi się, że padnie na to czarno, jeżeli mnie znacie, to wiecie, że lubię ten kolor, to wszystko będzie pasowała. Także biorę tą, to idę z powrotem schować e, i zaczynamy pakowanie. Mam problem, bo naprawdę nie wiem, co mam włożyć do tej walizki, co ze sobą wziąć. Niby w Polsce jest teraz gorąco, wieczory są chyba chłodniejsze troszeczkę. I nie mam pojęcia, co ze sobą zabrać, bo naprawdę jak jeżdżę do Polski, to najczęściej kradnę mamy jakieś rzeczy w szafie i w nich chodzę, więc nie wiem, co wziąć, ale chcę na pewno wziąć ze sobą bardzo mało rzeczy. Mam tylko osiem kilo, walizkę podręczną, więc e, chcę mieć jeszcze jakieś miejsce, żeby zabrać coś ze sobą tutaj do Turcji. Ale dobra, może zacznijmy najpierw od wybrania czegoś na lotnisko, w czym w ogóle będę jutro jechać. Tak się zastanawiałam i myślę, że postawię na taką sukienkę, co wygląda jak bluzka, ale jest e, dłuższa i pisała, jak kupowałam, że to jest sukienka. Pokazywałam wam ją już na holu, ale pod nią założę takie shorty, e, żeby tyłka nie było widać w razie co. Więc myślę, że właśnie postawię na to, do tego będą jeszcze czarne konwersy e, i na pewno będzie mi wygodnie, także teraz wybieram resztę rzeczy do Polski. Mam taką sukienkę, to jest czarna sukienka tutaj na górze zawiązywana i ona mi się bardzo podoba. Mam też w kolorze białym, ale biały. Kurczę, troszeczkę prześwituje, a w tej na pewno będę się czuła komfortowo, bardzo ją lubię, więc też się ze sobą biorę. Kolejne rzeczy, które biorę, to jest taka bluzka na długi rękaw i to jest jedyna rzecz na długi rękaw, jaką biorę. Ona też jest tutaj zawiązywana na górze, jest naprawdę bardzo fajna. I tutaj mamy dalej, żeby nie było za bardzo czarno, <laughs> mam taką e, spódniczkę jeansową i dwa topy białe oraz czarne. One są takie same, tylko różnią się kolorem. Myślę, że to tyle. Wezmę jeszcze spodenki, tylko czekam, aż wyschną mi z suszarki i jutro je dorzucę. A jeżeli chodzi o klapki czy jakieś inne rzeczy, no to mam wszystko u siebie w Polsce, więc to by było na razie na tyle. Bluzy też nie chcę żadnej brać ze sobą, żeby nie marnować miejsca. Dojdzie do tego jeszcze laptop, kosmetyki. Wezmę taką większą torbę. No i to w sumie będzie tyle. Zapomniałam, słuchajcie, że jeszcze został nam melon, także od razu nam pokroję i sobie zjemy. Melony w Turcji to jest coś pysznego, także jak będziecie, to koniecznie spróbujcie. Są przesłodziutkie, naprawdę jeden z moich ulubionych owoców.
Love and all the things we had. We are up, we are down, but we're never giving up. A girl is on the way and you find me. I will do the same for you, trust me. Now you love me is a power. Stay here twenty-four hours, baby. Think about.
Dzisiaj zjedliśmy jedną połówkę, więc została nam mm, druga. I ja zawsze właśnie kroję tak na pół, wywalam te peski ze środka i jemy sobie to wszystko łyżką. U nas już jest dwudziesta pierwsza, także ja teraz lecę już zabierać się za montaż tego vloga. Ten vlog wleci we wtorek, ale ja chcę mieć, wiecie, jak najmniej do robienia w Polsce, ponieważ głównie jadę do Polski właśnie spędzić czas z moją rodziną, E, więc e, od razu montuję tego vloga teraz. A mi się z tym schodzi około dwie godzinki, także e, ogarnę to, pójdę się umyć, zmywam makijaż, no i będę szła spać, żeby wyspać się na jutro. Jutro lecę do Polski. Niesamowite, tak się cieszę, naprawdę. Ostatnio raz byłam w Polsce na przełomie kwietnia i maja, wróciłam piątego maja, także ponad trzy miesiące temu. Także już naprawdę nie mogę się doczekać. Jutro od razu, od rana zabieram się za nagrywanie kolejnego vloga. Także mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie.